Witam serdecznie. Dziś będę organizowała swój kantorek ogrodowy. Jest to małe pomieszczenie przy garażu, gdzie mam różne akcesoria, gadżety do ogrodu. No i trzeba przyznać, że tam jest coś okropnego. Co będę robić? Będę pozbywać się prowizorycznych półek, regałów, niezbędnych rzeczy. Oczywiście w tym będzie mi pomagał mój mąż. Pomaluje mi trochę ściany. Zakupiłam regał metalowy. Myślę, że trochę mi ułatwi w organizacji. Będę wykładała półki w tym regale ceratą, żeby było mi łatwiej wycierać, bo naprawdę tam jest tyle piachu, tyle ziemi. No kto ma ogród, ogródek, no to wie, o czym ja mówię. Kochani, pokażę Wam, jak wygląda przed organizacją i końcowy efekt. Wiadomo, ten efekt przyjdzie z czasem podczas wykonywania prac. Ja lubię, jak każda rzecz ma swoje miejsce, czy to będą nożyczki, czy to będą rękawice ogrodowe, brudne, czyste. Ja muszę mieć taki swój rytm. No ale teraz tego nie ma, więc spróbuję to zorganizować. Dobrze, zapraszam na oglądanie.
Mały remont już się skończył. Pozbyłam się klamotów, nabyłam nowych. Zapraszam. Ogólnie wygląda to tak. Tu jest mały kantoreczek, to nie zwracajmy na to uwagi, bo to jest jeszcze taka prowizorka. Tu wygląda tak. I druga strona też kawałek regału. I tak króciutko powiem, na czym mi najbardziej zależało. Zależało mi najbardziej na takim troszeczkę wysuniętym stole, żebym mogła tu wykonywać swoje prace. Na przykład mam tu taką tacę do pikowania Rozsad. Wsypuję ziemię, czy to kwiatek przesadzam, czy cokolwiek, to już tego bałaganu nie robię w domu tam na górze, tylko tu. I tu jest mi bardzo właśnie tak poręcznie. Może ten stół. No i tu przy okazji mam worki z ziemią, jakieś tam nawozy, te naturalne. I może ten stół wygląda jak męski <laughs> zestaw, ale ja taki chciałam, bo jest dla mnie bardzo wygodny. Tu na przykład mam same sekatorki, czy to sznurek na zewnątrz potrzebuję, czy pikowniki, to już mają swoje miejsce, czy to korektory do zaznaczania tabliczek na przykład do wypisania. Tu mam na przykład te znaczniki. To jeszcze wszystko jest do zagospodarowania. Po prostu tu trzeba zamieszkać i korzystać z tego. No i tu mam tą tablicę na te nożyczki potrzebne, odwieszam sekatorki. Tu małe pikowniki też bardzo fajne są, bardzo mi się z nich dobrze korzysta. I co ja chciałam powiedzieć, sekatorki, no ale nie wszystkie jeszcze tu mi się zmieściły, bo jeszcze nie wiem, gdzie one będą, bo na przykład tu jeszcze są takie różne kształty, piłki, to jeszcze pomyślimy, gdzie to. A znów te rzeczy, no na razie mam we wiaderku, bo ciągle z nich korzystam. No i sobie chyba nie wyobrażam, żeby tu na sznureczku wisiały, zakładać. Najlepiej wrzucić, wyjąć, umyć i chyba będą w tym wiaderku. Chyba tak mi się zdaje, że mi będzie naj... bardzo praktycznie dla mnie. No i co tu jeszcze chcę pokazać? Patyczki oczywiście, to jest mój hit, bez tego to ani rusz. Zawsze sobie zaznaczam tam w ziemi, gdzie jako sadzonkę wsadzę, czy coś, to patyczek, żebym wiedziała, że tam coś rośnie. Mąż mi zrobił tu taką skrzyneczkę do wideł, do szpadli, do grabi. Tu jeszcze na razie szczotki stoją, ale te szczotki tu nie będą stały. One będą wisiały na specjalnym wieszaczku, ale jeszcze to trzeba kupić i zamontować. Tu taką skrzyneczkę mi zrobił, a żeby to wygospodarować te miejsce, to zdecydowaliśmy się na obcięcie regału. Mąż po prostu mi wyciął kawał regału, później go zmontował i się zrobiło właśnie te miejsce na te narzędzie. To jest dla mnie bardzo praktyczne. Praktyczne dla mnie właśnie chodziło o rękawiczki. Tu mam czyste rękawice, korzystam z nich na dworzu, brudne wrzucam do tego pojemnika. Szmatki. Szmatki są mi zawsze potrzebne do wycierania czy to stołu, czy to butów, czy rąk. Brudna szmatka idzie do pojemnika i później jak się zapełni, idzie to wszystko do pralki. Tu też mam pudełeczka jeszcze, w nich jest pusto, tak co nieco.
Tak jak mówię, trzeba tu zamieszkać. Ale już lepiej się czuję. Po prostu już wiem co nieco, gdzie co mam. Te pudełka, na tym mi bardzo zależało. Proszę bardzo. Wysuwam i ja używam zazwyczaj tych doniczek, bo stwierdziłam, że one są najlepsze dla mnie. To są te P dziewięć. Czyste wrzucam tu. Nie zdążę ich umyć. Wrzucam do tego pojemnika. Teraz ostatnio wysadzałam sadzonki do gruntu. Są nieumyte, bo już nie mam czasu, bo już jutro wyjeżdżamy. Choroba. <laughs> Dobrze. To takie dla mnie to jest bardzo praktyczne. A do tych donic mam oczywiście podstawki. Bardzo dobre, stabilne. I tu będą sobie stały. To jest wszystko powolutku się zorganizuje. Ale tak jak jeszcze raz wspomnę, trzeba tu zamieszkać. Ale mimo wszystko jestem już zadowolona. I to by było na tyle, kochani. Dziękuję serdecznie oglądanie mojego kanału. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Cześć!